Dorosłe zakupy, part kolejny. Kupiłam taki mop ze Swiffera, bo widziałam bardzo dużo TikToków i storiesków, że dziewczyny nie dość, że to reklamują, to też jakby kupują na własną rękę, bez sponsoringu, że tak powiem. I podobno to jest świetne. Przetestuję i Wam dam znać. No my mamy teraz duży syf w mieszkaniu, bo mieliśmy wymieniony piecyk w kuchni i tak dalej, no i zrobiło się po prostu bardzo czarno na podłodze. Do tego zwierzęta nam dokładają syfu, więc przetestujemy, zobaczymy, bo ostatnio stwierdziliśmy, że nawet jak pierzemy te wkłady do zwykłych mopów, to i tak śmierdzą i tak jakby no nie wracają do dawnego koloru i jest to takie trochę ble. Więc to są takie jednorazowe wkłady i myślę, że się sprawdzi. Odchodzi nam już kupno płynu, no i kupno jakby, jak to się mówi, no tego wkładu do mopa, więc to chyba cenowo wypada podobnie.
Pogadanka. Ostatnio widziałam na profilu instagramowym kredki dziewczyny, która ma, no, żeby <laughs> jej nie urazić, ale myślę, że 40 plus, taką rolkę. Najpierw jest w dżinsach, a potem jest przejście, jest w cudownej, seksownej, uwydatniającej biust, podkreślającej talię i krótkiej sukience. Dodawanie komentarzy było wyłączone, ponieważ chciałam właśnie napisać, że wygląda bombowo, rewelacyjnie i po prostu świetnie, gwiazda. Chciałam dodać komentarz, ale nie mogłam tego zrobić, ale mogłam przeczytać komentarze, które do tej pory zostały napisane. Ja tego nie rozumiem, bo zazwyczaj gdy ktoś wyłącza możliwość komentowania, to nie widać żadnych komentarzy. Więc nie wiem, o co dokładnie chodzi, ale biorąc pod uwagę fakt, że nie mogłam dodać komentarza, no to chciałam zgłębić temat bardziej. Mam zadyszkę, kochani. Więc zaczęłam czytać te komentarze. No i widziałam tam mnóstwo takich, które mówiły stanowczo nie takiej stylizacji, takiemu wizerunkowi pięknej, 40-letniej kobiety. Oburzyło mnie to strasznie. Kto daje ludziom prawo komentowania tego, w czym chodzimy, jak wyglądamy, jak pokazujemy siebie, w czym czujemy się wyjątkowo, rewelacyjnie, ekstra seksownie.
Kto daje nam prawo aż takiej ingerencji w życie innych i kto daje ludziom prawo na to, aby tak po prostu, po ludzku robić komuś krzywdę? Bo takimi komentarzami robimy komuś krzywdę. Oczywiście Kredka jest bardzo długo w internecie, nawet dłużej niż my, bo pamiętam ją właśnie z początków, kiedy ja i Paulina zaczęłyśmy publikować na YouTubie. Ona była jedną z pierwszych dziewczyn, które obserwowałam. Więc wiem, że w tym internecie siedzi długo, a skoro siedzi w nim tak długo, no to ma już twardy tyłek i potrafi znieść niejedno. Ale po co? Nie lepiej w takiej błahej rolce, która nie jest społeczna, która nie wyraża jakiegoś zdania nawet na jakiś temat. Po prostu taka zwykła roleczka poprawiająca humor sobie lub innym, albo dająca innym otuchę i taką iskierkę do tego, aby może też założyć taką super kieckę. Więc nie lepiej po prostu albo przejść obojętnie wobec tej rolki, albo po prostu powiedzieć: dziewczyno, wyglądasz zarąbiście.
Ja tutaj zaglądam z niecierpliwością codziennie. Tak wyglądają posiane kwiatki, tylko totalnie nie wiem, co tutaj jest, co z tego wyrośnie.
To jest moja kolejna donica z łąką kwietną. Jak widać, jest coraz bardziej różnorodnie. Im te roślinki są większe, tym widać, że właściwie każda z nich jest inna. A tutaj widać, jak marnie rosną w tej doniczce, mimo tego, że to jest dokładnie ten sam czas siania. To wygląda jak pietruszka albo inna zieleninka do jedzenia, ale nie, nie. To są w dalszym ciągu kwiaty z leśnej... O Boże, co ja z tą leśną łąką? Z kwietną łąką. Zobaczcie to, jakie fajne jest. <laughs> No i tutaj to samo, co w tamtej doniczce. Tutaj mam poziomki, jest trochę kwiatuszków, jest trochę owoców, ale z racji tego, że ostatnio słońce nas nie rozpieszczało, no to czerwonych owoców jest niewiele. Tutaj ogólnie owoców jest więcej i kochani, patrzcie, nawet coś czerwienieje. Tutaj coś jest takiego czerwonego już. O, myślę, że tą już zerwę. Taka bardzo malusia <laughs> jest. Właściwie nic, ale dawno nie jadłam poziomki. Ze 20 lat temu. Nawet nie pamiętam smaku, dlatego też kupiłam te w doniczce.
Maleństwo to było. Czy tutaj się nadaje coś jeszcze do zerwania? Może jutro. Widzicie, co one wyprawiają? Wojna. Jak myślicie, kto wygra? <laughs> Drago tak jakby się poddał. On wie, że z babą nie wygrasz.
Kolejny dzień to podróż do Warszawy i dwa evenciki oraz nocka u Pysi. Idę dzisiaj na event Douglasa i Morphe oraz na event Carrera. Bardzo się cieszę, mam super outfity na dzisiaj. Makijaż wykonałam jak zawsze w pociągu. <laughs> W drodze myślałam, że będę spała, ale stwierdziłam, że w sumie mogę nie zdążyć wyszykować się u Pysi, więc się pomalowałam, ogarnęłam już włosy. Tak kręciłam włosy znowu w pociągu i zachwycam się swoim samoopalaczem, ponieważ jak mam ciemniejszą buzię i ciemniejsze ciałko, to moje zęby są też dużo, dużo bielsze i włosy jaśniejsze, więc dobrze się czuję. W takim wydaniu pewnie samoopalacze będę używała częściej. Jest super. Mam ptasie mleczko i jadę do Pysi. Szybko się przebiorę, dokleję rzęsy i pojedziemy pewnie od razu na event. I jesteśmy z Wikusią.
Dzień dobry, cześć.
<laughs> Szybka teleportacja z mieszkania Pysi.
A potem teleportacja dalej.
<laughs> Tak, potem teleportujemy się na kolejny event razem. Dlatego teraz w sumie się tak złapałyśmy. Mamy dzisiaj dwa eventy razem, więc no spędzimy w sumie do 22 nierozłącznie fajny czas.
Tak. Fajny czas. A ja potem uciekam do Krakowa, tylko na eventy przyjechałam, ale Paulinka zostaje.
<laughs> Tak, ja z powrotem uderzam do Pysi, do mieszkania, także będziecie mogli zobaczyć kilka influencerek na jednym vlogu. <laughs> Kochani, szłyśmy sobie tak z eventu na kolejny event. I <laughs> po drodze spotkałyśmy Bedoesa.
Ja też małą Bibi. Codziennie masz urodziny, co dzień będę z tobą 100 lat.
<laughs> Naprawdę, spotkałyśmy Bedoesa, który sobie siedział pod jakimś barem z kolegą.
Ej, to jest znak z nieba.
To jest znak z nieba, dlaczego?
Bo ja dzisiaj widziałam pana podobnego do niego i potem mówię, o Bedi, chodzimy? Ja mówię Bedi, a Machunik mówi, nie, no co ty? No bo on tak się wydaje, tak idę i
A ja tak podeszłam do nich i mówię, ej, to jest serio Bedoes? A on, ej, to się wracają po zdjęcie. No i pokaż moim widzom nasze zdjęcie z Bedoesem, pokaż im.
Look at this.
Mamy foto z Bedoesem. Poznajcie panie wszystkie na tym zdjęciu. <laughs> Dobra, idziemy na kolejny event, jesteśmy lekko spóźnione. No ale takie życie, nie?
To ja, to ja, to ja. Wow!
I dziewczyny!
Ale zajebiste z tym założeniem. Super.
No i po eventach czekamy na pizzkę. Wyłączyli właśnie w lokalu muzykę, więc mogę nagrywać i coś do Was mówić.
Specjalnie dla ciebie.
Specjalnie dla mnie, tak na pewno wiedzieli, że jestem influencerką i potrzebuję nie mieć muzyki w tle.
Ja mam robić takie zdjęcie, Roberta specjalnie
W każdym razie jesteśmy w pizza na kawałki, czy coś takiego. To jest knajpa, którą poleciła właśnie Julka Machunik. No i wzięłam sobie jeden kawałeczek pepperoni. Pysia i Patryk poszli z pieskami na spacerek, więc mogę teraz Wam podsumować cały mój dzień. Zleciało mega, mega, mega szybko. I byłam w sumie na dwóch eventach. Było super na Douglasie i fajnie na evencie Carrera. No ale na Douglasie jakoś bawiłam się nieco lepiej. Może to była kwestia tego, że było tam po prostu więcej moich znajomych. Na evencie Carrera znałam bardzo, bardzo mało osób. Więc wiecie, jak to jest. Łatwiej, lepiej się obraca wokół własnego grona. Za to na evencie Carrera był koncert Kacperczyków, więc super. Także generalnie oba eventy były udane. Zdążyłam się przebrać między eventami. W sumie nie jestem pewna, co Wam tam ponagrywałam, ale w razie gdyby tutaj nie było moich outfitów, to na pewno będą na Instagramie, tylko jeszcze nie wiem kiedy, nie obiecuję, że jutro i tak dalej, bo muszę najpierw sobie zaplanować fit. Więc najpierw planuję posty, a dopiero potem Wam powiem, że są. Także obserwujcie nas na Instagramie, bo się na pewno pojawią. No i idę zaraz się kąpać i spać. Rano o 10 chyba 30 mam pociąg do Rybnika, więc muszę się wyspać, idę spać. <laughs> Także dziękuję Wam za to, że byliście z nami w tym vlogu. Czekajcie na kolejne vlogi, między innymi na recenzję tego Schiffera. Jakoś tak się to czyta. Kevin już dzisiaj go testował i powiedział, że jest 8 na 10. No ale ja też muszę go przetestować, więc jakby czekajcie na tą recenzję. No i na kolejne vlogi, bo na pewno będzie się dużo działo. Będzie też film o samoopalaczach, także obserwujcie także nasz profil na YouTubie. No i widzimy się właśnie w kolejnym odcinku. Pa, pa, kocham Was, bye.